Natalia na malwy. Patrz. Są gigantyczne. Jakie powinny być. Ta przesadzona. A to te, co ty sadziłaś i pieliłaś. Patrz. Piękne. Nowych porządków na Dąbrówce, czyli przywrócenia, reaktywacja drogi. Pokazuję z tej strony, bo to świetnie widać, jak schludnie teraz wszystko, co mam tu na podwórku, się prezentuje. I proszę, zrobiliśmy to wczoraj ze Stachem. Stacha to była kara za zapierdolenie alkoholu i amelek. No ale ja też przy tym zasuwałam, bo ja czyściłam te wszystkie gałęzie. To zaraz będzie pokazane, że one już teraz nie będą takim zwałami wielkimi, tylko są ładnie poodcinane. Nie jak te wszystkie zwały, co mam. Tu płot się wali, ale widać, jest droga. Bo tutaj nie pokażesz. Nadchodzi burza. O, proszę. Tu jeszcze ładnie widać. Dwa dni, siedem godzin to robiliśmy. O, Stacho co jeszcze pozyskał opał. Tu są takie kupeczki z tych grubych gałęzi, które się przydadzą, jak wyschną na cokolwiek. O, tu jedna, druga, trzecia, czwarta. A te liście zajmują tylko tyle miejsca, a nie takie zwały, jak mam na podwórku. I teraz wejdę jeszcze od drugiej strony. O, tu jeszcze. O, tu trochę większe, bo tu dużo mirabelek, ale o, takie kubki eleganckie zrobione. O, tu trochę.
I teraz zaraz będzie widać. Tak to wygląda z tej strony. Zero krzoli, zero jakichś badyli, zarośnięcia. O, proszę. Drzewa, płot rozwalający się, ale jest. A ogródek na dzień dzisiejszy. Trochę słabe światło, bo już słońce zaszło, idzie burza. Wygląda tak, też nieźle. Tu irysy, które przekwitły. Ale najładniej jaśmin. Ale najładniej teraz wygląda tu ta część. Ale tu piwoni już nie będzie. Będą inne krzaki. Tu będzie ładny żywopłot. I tamte krzaczki. Teraz jak coś chcę tu przyciąć też, to jest mi łatwo od tej strony, od tej. Te bzy też będą w żywopłot przycięte. O, cudnie. A teraz patrzcie, ile ich jest. To jest po prostu niesamowite. Ale są i żywe. Pokażę wam zaraz olbrzymie. Tyle jeszcze nie widziałam. Nie wiem, czy to na filmie będzie widać dobrze. Ale... O, ta wielka, piękna, jest żywa. I ta obok niej są żywe. Może to po prostu, że dużo wody, mało wody spadło i spłynęły. Nie będzie tego widać na filmie. A tam dalej nie chcę iść, bo zmyję mi się.